Wieczór Państwu, witam serdecznie. Dawno nie gościłam na tej scenie, ale chciałam Państwu zrobić wielką niespodziankę i dzisiaj zaprosiłam dwójkę młodych mężczyzn. Pierwszą osobą, którą za chwileczkę zaproszę, będzie pianista. Jest to człowiek no, o, o wielkim talencie, zresztą nie muszę Państwu mówić, bo sami usłyszycie i zobaczycie, jak to wygląda. Prosiłam bardzo, żeby udzielił mi takiego króciutkiego wywiadu, coś powiedział, ale powiedział, że tak strasznie jest zdenerwowany i stremowany, że nic nie powie, tylko się ukłoni i usiądzie do klawiatury. Zapraszamy, ale gromkimi brawami, strasznie mocnymi witamy młody talent. Proszę bardzo, klaszczemy, talent wychodzi. Nigdy jeszcze u nas nie występował. Talent jest, wiadomo, ale w tym tytule tutaj nie ma, że to jest młody talent. On jest młody duchem. Prawda, Andrzejku? Właśnie. No a drugi młody talent jest troszkę młodszy, nie gra. No, no nie wiem, z czego wy się śmiejecie. Nie gra, ale jest poetą. I też się strasznie tremuje, bo będzie pierwszy raz na scenie talentu występował. Też gromkimi brawami witamy go. Mocno, mocno. Prosimy! Jaki ważny, założył frak. A pan skąd, proszę pana, do nas trafił?
Ja? Z Ursusa.
A, to nie wiedziałam, że w Ursusie robotnicy chodzą we frakach po ulicy.
Tylko emeryci, proszę pani. Tylko emeryci.
O, fajnie by wyglądało, jakby tak wszyscy emeryci chodzili.
Tylko emeryci. Mamy fraki w Ursusie. Wszystkie wyszły ostatnio, bo emeryci się rzucili na fraki i na białe szaliki. Już awansem, żeby wyglądać ładnie na pierwszego maja, bo dostaną osiemset osiemdziesiąt osiem.
Instrument jakiś pan ma?
Instrument mam. Ukryty.
Ukryty? No nie, no. Jak się nazywa pański instrument?
Struny głosowe.
A, to dobrze, dobrze. Proszę Państwa, zaśpiewamy Państwu dwie fajne piosenki napisane przez poetę Andrzeja Bartkowskiego. Wykona go razem ze mną, oczywiście przy akompaniamencie Andrzeja Płonczyńskiego. I będą to piosenki o miłości.
Nie, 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 jedna jest o miłości, jedna tylko.
Jedna. Jedna piosenka o miłości, a druga?
Tu jest niespodzianka.
A, dobrze, będzie niespodzianka.
Pierwszy raz na scenie. Także <laughs> nerwy straszne.
No trudno się dziwić, nerwy. Ja też pierwszy raz na scenie talentu występuję. Pewnie nam się wszystko tutaj pomyli.
Pomyli, ale gdyby co?
Nie strzelajcie, bo my amatorzy jesteśmy.
Amatorzy, tak.
Zaczynamy. Gdybyście znali mego męża, jak on codziennie mnie zwycięża, czy zawsze ze mnie poddaną, a ja mu śpiewam co rano. Mój Andrzeju, ze mną walcz, lecz gdy słabnę, uchyl tarcz. Ja też pragnę ciebie zwyciężać, ale bycia nie nadwyrężać. Mój rycerzu, słabniesz już, chociaż w tobie ani musz. Jak się czasem miłością naprężysz, coś ci pieprznie i nie zwyciężysz.
Gdybyście znali moją żonę, jak krzywo patrzy w moją stronę, ona często mą miłość odrzuca, aż mi jest ciężko na płucach. Ach, Ireno, księżyc zgasł, ach, Ireno, spójrz choć raz, ach, Ireno, jesteś dla mnie areną, tyś jest sztuką, a ja klaun. I w tej roli spełniam się, choć mnie boli, kocham cię. Mogę dźwigać dla ciebie walizy, no i śpiewać ci wokalizy.
O nie, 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 nie. <laughs> Lepiej nie.
Mój Andrzeju, śpiewasz pięknie, boję się, że coś ci pęknie. Cóż przy tobie znaczy sam ładysz, ale proszę się nie zadysz. Ach, Andrzeju, śpiewaj mi, do twych wnętrz mi otwórz drzwi, a ja wtedy otworzę ci lufcik do mych wnętrz. A ja już ci wtedy niechby nawet grzech. Bierz mnie całą, rób co chcesz, szamocz wściekle mą duszę i ciało, żeby nam się nie odechciało.
Gdybyś, Ireno, wiedziała, że każdy mój członek kocha cię, a co wtedy robi ma dusza? Ona mnie po prostu rozjusza.
Ach, Andrzeju, we mnie żądza, jak u mafii do pieniądza. I tak rządzi, tak rządza mną jak rząd. Pożar serca. Czujesz swąd?
Ach, Ireno, czuję swąd, żar miłości, nie wiem skąd. I ta miłość się we mnie rozpala, żem szczęśliwy jak ta lala.
Ach, Andrzeju, księżyc zgasł.
Ach, Ireno, spójrz choć raz.
Choć nam serca z miłości pękają, to kochania, kochania wciąż mało.
Oj, mało, mało.
Wtedy niechby nawet grzech. Bierz mnie całą, rób co chcesz. Szamocz wściekle mą duszę i ciało, żeby nam się nie odechciało.
Wtedy nawet, nawet grzech. Bierz mnie całą, rób co chcesz. Szamoć wściekle mą duszę i ciało, żeby nam się nie odechciało.
Wtedy niechby nawet grzech. Bierz mnie całą, rób co chcesz.
Szamoć wściekle
mą duszę i ciało,
żeby nam się nie odechciało.
Nawet grzech bierz mnie całą, rób co chcesz, szamocz wściekle mą duszę i ciało, żeby nam się nie odechciało. Na, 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 na.
Proszę Państwa, Irena to młoda, ale ja stary dziad. siedemdziesiąt cztery lata, żeby się tak wygłupiać. Koniec świata. Proszę Państwa, tę piosenkę też zadedykowaliśmy naszemu kochanemu benefisantowi, artyście wielkiemu, ale czasem trzeba troszeczkę odejść od realiów i troszeczkę się rozprężyć. Teraz zaśpiewamy jeszcze, zaśpiewamy. My jesteśmy amatorzy, zaznaczamy, nie rozdaliśmy rewolwerów, bo normalnie rozdajemy. Proszę Państwa, Wituś, dla ciebie piosenka teraz będzie.
Czekam.
Witoldzie, ach artysto, rysujesz nam przyszłość, karykatyzując dzisiejszy nasz stan. Zachęcasz wrogów hordy, skalując nasze mordy, tak by uwiarygodnić ich wrogi plan.
I jak rzadko która ta twa karykatura, drapieżna i bolesna, bardzo często, ale potrafi wiele wskórać i choćby po niej dziura, to dziura ta wypełnia się morałem.
Mysyrowicz,
jak on rysować umie.
Mysyrowicz,
cóż jeszcze w tym rozumie?
Aby jeszcze
nie jedną myślą błysnął, nie jednym dziełem sztuki nam wytrysnął.
Ale aby
trysk nie oślepił oczu, by po trysku cudownie się poczuć.
Mysyrowicz, najlepiej z nas ty wiesz, tryskaj byśmy my mogli tryskać też. A on nam tryska piórkiem i inteligencją. Inteligencja temat, a więc, a więc ją magluje w rysuneczkach, karykaturach, szkicach. Absurdem mądrość, czy można tak wytyczać?
Och, panno ty niebiesko, czy można tak kredką wytyczać państw i lądów, narodów rację i w tajemniczą ciszę farbą czy długopisem anarchię wmalowywać lub demokrację?
Mysyrowicz, rysować umie, Mysyrowicz,
jak on cóż jeszcze w tym rozumie?
Aby jeszcze
nie jedną myślą błysnął, nie jednym dziełem sztuki nam wytrysnął.
Ale aby
trysk nie oślepił oczu,
by po trysku
cudownie się poczuć.
Mysyrowicz,
najlepiej z nas ty wiesz,
tryskajbyśmy my, mogli tryskać też.
Nikt tak jak Mysyrowicz fantazji nie wyżłobi, tak jak wirtuoz żłobi z Schuberta nut. I weźmie karton piórko i krzyknie niebu chmurkom, że sztuka, sztuka, sztuka to jest cud.
Nikt tak jak Mysyrowicz fantazji nie wyżłobi, tak jak wirtuoz żłobi z Schuberta nut. I weźmie karton piórko i krzyknie niebu chmurkom, że sztuka, sztuka, sztuka to jest cud.
Mysyrowicz, jak on rysować umie,
Mysyrowicz,
cóż jeszcze w tym rozumie?
My,
aby jeszcze nie jedną myślą błysnął, nie jednym dziełem sztuki nam wytrysnął. Ale trysk nie oślepił oczu,
aby by po trysku
cudownie się poczuć. Mysyrowicz, najlepiej z nas ty wiesz,
tryskajbyśmy my, mogli tryskać też.
Też.
Stop, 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 przepraszam, stop. Nikt tak jak Mysyrowicz fantazji nie wyżłobi. Tak jak wirtuoz żłobi z Schuberta nut. I weźmie karton, piórko i krzyknie niebu chmurkom. Sztuka, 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 to jest cud.
Nikt tak jak Mysyrowicz fantazji nie wyżłobi, tak jak wyżłobił i weźmie karton, piórko i krzyknie niebu chmurką, że sztuka, sztuka, sztuka to jest cud.
Mysyrowicz,
Jak on rysować umie.
Mysyrowicz,
cóż jeszcze w tym rozumie?
Aby jeszcze nie jedną myślą trysnął, nie jednym dziełem sztuki nam wytrysnął, ale aby trysk nie oślepił oczu, by po trysku cudownie się poczuć. Mysyrowicz, najlepiej z nas ty wiesz, tryskaj byśmy my mogli tryskać też. Tryskaj byśmy my mogli tryskać też.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Jezus, nawet niebiosa zaczęły protestować. Proszę Państwa, to była premiera tej piosenki, absolutna premiera.